Nie ukrywam tego, że jest mi bardzo przykro, że właśnie skierowany jest troszeczkę atak w moim kierunku, iż wstrzymywałam się, byłam przeciwna. Nie, ja sobie cenię politykę taką pewnej jasności, klarowności. Jeśli pan wójt, który zakupuje teren, nie wie, na co przeznaczy, a wcześniej podjęliśmy przystąpienie do planu miejscowego, gdzie planowana była szkoła, zaplanowana koło przedszkola, i później pojawia się kolejny teren, na co będzie, nie wiadomo na co. Więc ja w takich sytuacjach nie będę podnosiła ręki, tylko po to, żeby popierać taką politykę. Natomiast jeśli chodzi o pracę Komisji Oświaty, to uważam, że nie spełniła do końca swojego roli. Z tego względu, że my jako Rada odpowiadamy. Wójt owszem, ma, realizuje swój kierunek, jakby realizuje obietnice wyborcze, ale to Rada decyduje o kierunkach pracy wójta. Rada, my jesteśmy odpowiedzialni. Po to mamy funkcje uchwałodawcze i funkcje kontrolne. I tu mieszkańcy mają prawo mieć do nas teraz pretensje, bo niestety zostały zaniedbane te nasze skuteczne działania. Bo to jest efekt, skutek. Jak ja dziś też się zastanawiam, co mam zrobić. Podnieść rękę czy nie. To są dzieci klasy trzeciej. sto dwadzieścia osiem dzieci przenosimy do szkoły w Kosakowie. Jak meble, jak krzesełka. Dzieci powinniśmy traktować y, podmiotowo. To są wyrywane ze swojego środowiska. A czy pomyśleliście o tym, że rodzice niektórzy mają i dzieci w Pogórzu i, y, i będą teraz musieli dowozić dziecko kolejne na przykład do Kosakowa? To burzy pracę innych rodziców. Tego nie bierzemy pod uwagę. Tylko tak nam pasuje. Dziś to jest najlepszy wariant. Właśnie kosztem dzieci. I na to zastanawiam się, tak, bo to na pewno nie służy dzieciom. Owszem, rozładuje nam zmianowość i tu już padają konkretne jakby godziny są ustalone. Ja wnosiłam do pana wójta, wicewójta wtedy, dwudziestego siódmego czerwca, kiedy mieliśmy ostatnią sesję, o wniosek taki o analizę projektów organizacyjnych. Nie dostałam do dnia dzisiejszego.
W tym zakresie, bo chciałam zobaczyć. Więc y, zastanówmy się na przyszłość. Wyciągnijmy z tego wnioski, bo to są niestety działania przyczynowo-skutkowe. To jest skutek pewnych z naszej strony yy, niezbadania całości problemu. I trzeba zawsze zapobiegać, a nie gasić pożary. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, radny Michał Piszycki.
Panie Wójcie, Wysoka Rado, e, tutaj padło też takie stwierdzenie, że no być może e, dzisiaj nie jest czas nad tym, żeby dyskutować, tylko podejmujemy jedną uchwałę w kwestii zamiany dzieci. E, Ale ja też uczestniczyłem na tych spotkaniach z Radą Rodziców i e, również e, z dyrektorami i, i też trzeba mieć na uwadze to i tak jak tutaj padło, że, że za późno się zadziało to, żeby e, podjąć taką decyzję o projektowaniu i, i budowaniu tej modułowej czy kontenerowej, e, powiem tak w cudzysłowie, dobudówki, to warto zwrócić uwagę też na szkołę podstawową w Kosakowie, bo to, że teraz e, zrobimy zamianę, to być może wystarczy to na ten rok szkolny, ale e, tak jak e, pani dyrektor wskazywała, ten problem za rok pojawi się w Kosakowie, a tak jak e, tutaj jest plan budowy szkoły w Pogórzu na, na nowo zakupionym terenie, to ja uważam, że tutaj jak wójt mówił w kontekście, że to e, nie wiem, w przeciągu czterech czy pięciu lat jesteśmy w stanie wybudować, to, to jest bardzo optymistyczna wersja, a e, to i tak jest e, o te kilka lat e, za długo, bo ten problem pojawi się szybciej i myślę, że pewnie e, może akurat tutaj Lucyna e, na pewno orientuje się bardziej, ale w Mostach też może pojawić się e, albo już jest to gdzieś na granicy, więc y, warto ten plan mieć i już teraz y, zacząć planować. Nie wiem, czy, czy ewentualnie pan wójt jest w stanie odpowiedzieć, czy, y, czy w kwestii właśnie Kosakowa, czy ewentualnie Mostów już takie decyzje są i być może y, toczą się, a pewnie powinny toczyć się takie rozważania, żeby już w, w trakcie projektowania e, kwestii szkoły w Pogórzu też włączyć w to Kosakowo, no bo tu optymistycznie też na początku był wariant tej szkoły modułowej, że ona jest w stanie łącznie z projektem powstać w przeciągu e, trzech, czterech miesięcy, a okazuje się, że, że być może będzie to maj, czerwiec e, przyszłego roku, więc warto się nad tym zastanowić i, i może akurat na, na to pytanie będzie pan wójt w stanie odpowiedzieć. Dziękuję.
Oczywiście, Panie Radny, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, dokument, o którym wspomniał Pan Wójt przed chwilą, czyli ten plan rozwoju obiektów oświatowych, który jest w tej chwili jakby w przygotowaniu, on pewnie na jednej z najbliższych sesji zostanie Państwu przedstawiony do opinii i ten dokument wprost i dokładnie zawiera i porusza te elementy, o których Pan Radny mówił, a między innymi rozbudowę szkoły w Kosakowie, rozbudowę szkoły w Mostach, możliwości rozbudowy szkoły w Dębogórzu, oczywiście w różnych ujęciach, w różnych wariantach i ten dokument tak na to wszystko jakby odpowiada. My oczywiście poza tym problemem, który dzisiaj mamy w Pogórzu, to też tak jak wójt wspomniał, cały czas znamy sytuację i na, na bieżąco ją również monitorujemy w innych szkołach. I oczywiście, i oczywiście to, że tutaj dzieci się uczą do siedemnastej, to dzisiaj taką samą sytuację mamy w Dębogórzu, taką samą sytuację mamy, mamy w Mostach. Te szkoły nie są w żaden sposób jakoś tutaj pod tym względem planu lekcyjnego forowane. To po pierwsze, a tą jakby to niebezpieczeństwo, które Pan mówi odnośnie Kosakowo, ono w momencie, znaczy dzisiaj tego niebezpieczeństwa na najbliższy rok szkolny i pewnie na najbliższe dwa trzy lata nie ma, no bo nawet w sytuacji, jeżeli budynek ten opuszczą klasy pogórskie, czyli mamy ten taki bufor ponad stu, ponad y, y, trzech dodatkowych pomieszczeń, y, gdzie, gdzie dzieci ewentualnie kosakowskie będą mogły się uczyć, więc tutaj na dzisiaj niebezpieczeństwa żadnego nie ma, ale co nie powoduje tego, że tutaj ten obiekt też nie jest analizowany pod kątem jego rozbudowy, czy, czy to nadbudowy już budynku istniejącego, czy dobudowy budynków, budynków nowych przy, przy tej szkole, więc wiemy to i ten dokument, jak, jak Państwo się z nim zapo-, zapoznacie, odpowiada na te wszystkie, na te wszystkie pytania, o których Pan Radny tutaj, które Pan Radny poruszył.
Mówię tu w kwestii, jak mogę dopowiedzieć, tylko y, nie jesteśmy chyba w stanie stwierdzić y, przy, roz, przy rozbudowie tych osiedli, y, ile tych dzieci y, powiedzmy, że będzie w stanie się tu przeprowadzić, bo, bo tego nie można przeanalizować w żaden sposób moim zdaniem.
Można.
No hipotetycznie tak,
No
No to
tak.
hipotetycznie powinniśmy.
mieszkania, ilość mieszkańców, jakiś procent wyciągnąć, rzeczywiście i to, i to też wiemy, to też widzimy, więc to, to jest coś...
Tak. Numeru.
Ale jakby w stu procentach tak samo jak sobie szkoła w Pogórzu gdzieś tam też miała mieć bufor na
No nie, nie wyliczysz tak.
No
jakiś czas, a ten bufor skończył się szybciej.
w stu procentach nie wyliczymy, ale w dziewięćdziesięciu wyliczymy i wtedy nie mamy sześciu oddziałów bez klas, bez godzin, tylko jeden.
No to właśnie dlatego mówię, że to takie optymistyczne, że dwa czy trzy lata nie ma niebezpieczeństwa, to, to moim zdaniem może być błędne założenie, bo szkoła w Pogórzu też miała gdzieś tam mieć jakiś okres, a on skończył się dużo szybciej. To właśnie o to mi chodzi, że, że ja bym po prostu gdzieś tam nie zakładał tak optymistycznych wersji, żeby się szybciej do tego przygotować i nie mieć takiego problemu, jak jest teraz, że musimy czekać prawie rok na e, rozwiązanie sytuacji doraźnej, tak jak
Panie Przewodniczący, dokument ten zakłada oczywiście w pierwszej kolejności rozbudowę w różnych, tak jak powiedziałem, wariantach właśnie szkoły w Kosakowie, w kolejnej kolejności mosty, bo, bo, bo tutaj jakby jest najbliżej coś się może, coś się może wydarzyć. Oczywiście poza tym, poza tym rozbudową tych obiektów, o których tutaj rozmawiamy, my też bardzo mocno zakładamy, analizujemy różne warianty zmiany obwodów szkół, tak? Po, po już po docelowym rozbudowie czy budowie nowej szkoły w Pogórzu, więc to też jest oczywiście coś, co leży na stole i tak jak mówię, na cały czas na bieżąco nad tym pracujemy. Tu, tutaj nie ma sytuacji, że pomijamy któregoś z dyrektorów czy którąś z placówek. Każda z nich jest traktowana przez nas tak samo i wszystkie dzieci są traktowane przez nas tak samo.
Proszę bardzo, radny Adam Fajks.
Ja tak z takim lekkim zdziwieniem przyjąłem to stwierdzenie, że, że wiedzieliście już od dawna, że zbliża się ten problem oświatowy, bo na przykład ja nie wiedziałem, a jestem w komisji oświatowej i przypominam sobie dyskusję nad tymi obwodami, które już wtedy dosyć wyglądały dosyć podejrzanie, mówiąc szczerze, że sam obwód, jeśli chodzi o szkołę po, Pogórze, moim zdaniem zawierał w sobie dużą ilość potencjalnych mieszkańców. Wtedy otrzymaliśmy informację, że są analizy, że referat oświatowy wszystko kontroluje i my tutaj nie musimy się tutaj wtrącać do tych, do tych, do tych dyskusji, bo Rada nie jest od tego. No to była taka komisja. Pani Mojsiejewicz brała udział wtedy, myśmy głosowali, przegłosowaliśmy te okręgi. To było bodajże jakieś z dwa lata temu może.
W dwa tysiące dwudziestym roku to było.
W dwa tysiące dwudziestym. Już wtedy to wyglądało dosyć, że tak powiem, podejrzanie, same te okręgi. Dlatego, dlatego tutaj teraz, dzisiaj to wiadomo, wyjdzie pan radny tutaj, który twierdzi, że pan wójt tu jednych rodziców przeciwko drugim, że tak nie powinno być, no ale wie, panie radny, to generalnie za, właśnie tak na tym polega zarządzanie, że, że jakieś kompromisy trzeba zawierać, że ktoś będzie bardziej poszkodowany lub, lub mniej. No, no, to, tak nie, nie będzie nigdy tak różowo, że wszyscy dostaną sto procent tego, co chcą. Też nie, nieprawdą jest tutaj, że pani Piotrowska była przeciwko wszystkiemu, bo ja sobie nie przypominam, że pani Piotrowska taka była przeciwko oświacie. Nie, znaczy były jakieś tam zgrzyty różnego rodzaju, no ale oddzielmy jakieś tam głosowanie, że ktoś był za albo przeciw od, od jakiejś intencji. Nie? To nie, nie można tutaj przeginać w, w tą stronę.
Dziękuję bardzo.
A ja, ja się pytam tutaj w kontekście właśnie tego, tej powszechnej wiedzy od strony gminy, że nadciąga ten problem w kontekście przedszkoli. Bo jak żeśmy dyskutowali o przedszkolach, to ja się pytałem, czy W momencie uruchomienia przedszkola w Pogórzu nie, taka sytuacja nie zaistnieje, że na przykład dzieci yy, przedszkolne z Pogórza będą do Dębogórza na przykład jeździć do przedszkola, a dzieci z Kosakowa będą do Pogórza oddawać swoje dzieci. I na to pytanie otrzymywałem, że my tutaj nie jesteśmy w stanie nic zrobić, yy, przepisy nas tutaj obligują, że, że i tak generalnie, więc ja się pytam, czy się tutaj no, my sobie na wiosnę nie, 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 nie stworzymy następnej sytuacji, że na przykład się okaże, że, że, że dzieci w wieku przedszkolnym w Pogórzu po prostu nie będą uczestniczyły, nie będą uczęszczały do przedszkola w Pogórzu, tylko będzie na zasadzie takiej, że, że no mówię, że, że, że będzie, będzie chaos. No, ja otrzymałem wtedy informację, że, że gmina nie jest w stanie tego skontrolować, jakby tego rozkładu, żeby równomiernie rozłożyć te dzieci we wszystkich przedszkolach, które będziemy mieli. Dziękuję.
Odpowiadam, panie radny, tu już wielokrotnie dzisiaj padło na tej sali, że do przedszkoli nie ma obwodów, tak? Więc to jest jakby pierwsza i podstawowa kwestia.
No właśnie, ale,
W momencie oddania przedszkola do użytku, szanowni państwo, wiecie doskonale, że odbywa się rekrutacja do przedszkoli i wszystkie dzieci przedszkole wprowadziłem dwieście, w naszym przypadku dwieście tu, dwieście tu i dwieście w Dębogórzu miejsc. I każdy z rodziców składa aplikację do danego przedszkola. Jeżeli dziecko zostaje do przedszkola w ramach rekrutacji przyjęte, w przedszkolu tym pobiera naukę. Wszystkim tym dzieciom, które nie zostały w rekrutacji przy, przyjęte, albo ogłaszana rekrutacja uzupełniająca, albo jako organ proponujemy miejsca w tych przedszkolach na terenie gminy Kosakowo, w których takie miejsca są. I wówczas, jeżeli rodzic się zdecyduje, no to czysto teoretycznie dzisiaj zakładając, może być dojść do sytuacji, że rodzic dziecka z Pogórza, jeżeli się nie dostanie, bo będą w rekrutacji, w punktacji inni, którzy...
ale w punktacji rekrutacji nie ma lokalizacji, kto gdzie mieszka. A powinno coś takiego być, że na zasadzie jeśli dzieci...
Ale nie ma na przedszkolu.
Ja, ja mówię, panie radny, ja mówię jakby dzisiaj o
Nie ma na przedszkolu.
Ale je, jeśli jest dwoje dzieci, które mają taką samą ilość punktów, a jedno mieszka w, w miejscu, które jest oddalonego od przedszkola, nie wiem, o kilometr, a, a jedno o, o, o dziesięć kilometrów, no to powinno być jasno, że wybieramy te dzieci, które mieszkają bliżej.
sytuacji, jaką, jaką mamy, tak?
Nie ma, nie ma, no nie ma.
A dy...
Do, dobra, no pewnie o tym możemy...
No ale ja o tym mówię, że, żebyśmy nie doprowadzili do sytuacji, że będzie...
Ja bym prosił odnośnie przedszkoli może dyskusję, żebyśmy przeprowadzili jak najbardziej.
Tak, właśnie, szanowni państwo, ja tylko jakby odpowiadając już jakby...
Dyskusja jest do przeprowadzenia.
Tak, ale, ale tu był argument, że mamy zapobiegać, a nie, a nie, a, a nie leczyć.
Panie, panie radny, panie przewodniczący, jakby kończąc, więc czysto teoretycznie może się pojawić sytuacja w przyszłym roku, że dziecko, mówię, z Pogórza będzie uczęszczało, bo tam będzie miejsce do mostu, bądź do Dębogórza i na odwrót. Więc czysto teoretycznie na dzisiaj, na podstawie dzisiejszych przy, przy, przepisów i rekrutacji, jak to wygląda, może taka sytuacja być, tak.
No właśnie, żebyś, żebyś... No i to jest właśnie bez sensu. Żebyśmy znaleźli sposób, żeby zapobiec. Ja właśnie o tym mówię. Jakieś sposoby na pewno są.
Drodzy Państwo, ja bym prosił, bo dyskutujemy już od y, przeszło godziny, a y, oczywiście rozmawiamy o, o problemie, y, jaki dotyka naszą oświatę w, u nas w gminie, jednak jakby odbiegamy cały czas od, od uchwały, od tego, y, co wnosi uchwała do, y, przyszłego roku szkolnego przede wszystkim.
My tego nie zrobimy, to będzie...
I oczywiście mówimy o, o sytuacji oświatowej, a to myślę, że ta dyskusja się powinna także odbyć, ale teraz skupmy się na uchwale i dyskusji w kwestii uchwały. Proszę bardzo, radny Waldemar Kaszuba.
Szanowni Państwo, dziękuję Panie Przewodniczący za głos. No ja tu troszeczkę chciałbym postać dzisiaj przy tej mównicy. Rzadko mi się to zdarza, ale te. Spotkaliśmy się dzisiaj, wszyscy tu wiemy po co i wiemy, jak będziemy głosować, bo innego wyjścia nie mamy. Ja uważam, że to nasz głos tutaj w ogóle jest niepotrzebny, że to powinno pan wójt samemu bez nas zrobić tak i koniec, bo tu myślę, że nie ma dyskusji żadnej. Drodzy Państwo, Panie Wójcie, ja bym chciał wiedzieć, z czego te moduły mają być tej, tej przyszłej szkoły, bo moduły dzielimy na wiele elementów, a to jest wiedza bardzo ważna, czy to będą kartony, tak, czy blachokarton, blachotektura, czy żelbet.
Nie, nie. Y, ja, tworzywo sztuczne, o tak powiem.
Tworzywo sztuczne.
I to dokładnie jak to będzie wyglądało, w jakiej charakterystyce, specyfice, yy, określi dokumentacja, która w tej chwili się tworzy.
Aha, dobrze, dziękuję. To to jest jedna rzecz, którą, którą chciałem wiedzieć. Następna rzecz, drodzy Państwo, tu muszę się zgodzić.
Mówiąc, przepraszam, jakby sprecyzując, bo zaraz jutro się też dowiem na Facebooku, że powiedziałem coś, czego nie powiedziałem. Mówiąc tworzywo sztuczne, mam tu na myśli elementy niebetonowe, tak? Żeby, żebyśmy się rozumieli.
Nie, bo właśnie ja kiedyś, ja nie wiem, czy pamiętacie Państwo, ale pierwsza nadzwyczajna sesja Rady Gminy to była właśnie na temat szkoły w Pogórzu. Nie wiem, czy pamiętacie, i tutaj nie jest winny żaden z panów wójtów, tylko wy, Państwo radni, którzy głosowaliśmy, jak żeście, jak głosowaliśmy, ten jeden obiekt by był, następny byłby pewnie postawiony rok później w innym, w innym miejscu, a teraz mamy to, to co mamy, ale to świadczy o krótkowzroczności yy, państwa radnych.
Nie.
Yy, drodzy Państwo, następna rzecz, o której chciałem powiedzieć, yy, to to, że jeżeli chodzi o te materiały jeszcze, Panie Wójcie, ja wtedy powiedziałem, że o modułach. Mówiąc moduły, to mam na myśli konstrukcje żelbetowo-stalowe. Tak, one są mniej więcej w tej samej cenie, porównywalne w budowie, ale potem ich zaletą jest to, że można je przenieść w inne miejsce. Tak? Koszt przeniesienia takiego żelbetu to jest około dwadzieścia procent wartości. Ja tutaj usłyszałem z, z ust Państwa radnych, że nasze dzieci nie będą się uczyć w kontenerach wtedy, jak to była moja taka propozycja. A chciałem Państwu powiedzieć, że dzieci norweskie, szwedzkie w, tak, w tego typu szkołach się uczą teraz. Są to budynki pasywne, żelbetowe.
Modułowe.
I tyle. No dobra, to ja generalnie wszystko wiem, także drodzy Państwo, proszę o powagę przy tym głosowaniu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie radny. Proszę bardzo, radny Marcin Bubna.
A jeszcze zapomniałem, jak już jeszcze pan radny nie dojdzie. Ja się zgadzam z panem Fajksem, że ta komisja rewizyjna tak jak najbardziej, ale nie po to, żeby osądzić winnych, tylko żeby mieć mądrość na przyszłość.
Raczej ja tutaj chciałbym, panie wójcie, tylko ewentualnie właśnie, że jeśli są informacje w przestrzeń publiczną rozsyłane na temat modułowych obiektów, to żeby one były na tyle precyzyjne, żeby rozwiać te wszystkie wątpliwości, bo w ten czas to uspokaja też po prostu jakby opinię społeczną, tak? Ja tak samo kiedyś i, i, i popieram po prostu takie technologie, bo to są nowoczesne technologie, ale żeby wyjaśnić po prostu z czego i, i w jaki sposób one mają być zbudowane. I też tutaj w tym momencie precyzyjnych informacji nie otrzymujemy takich. Oczywiście jedyna informacja taka pewna to mówi pan, że to nie będą betonowe, czyli tak naprawdę mogę taki wniosek postawić, że to, co pan radny Kaszuba powiedział jako wzór przytaczający, nie wiem, czy tak jest, bo ja znam inne nowoczesne technologie, które są na równi dobre, tak, i się sprawdzają, ale jeśli idziemy tym wzorem przykładowo Norwegii czy innych po prostu państw, no to jednak taka technologia, państwo nie, tej technologii nie przewidujecie. Ale to nie chcę tutaj po prostu prowadzić jakiejś dywagacji, bo wiem, że jest to temat o szerokim spektrum i są technologie, które pozwalają na bardzo ładne obiekty, które spełniają wszelkiego rodzaju wymogi, tylko prosiłbym, żeby takie informacje pełne były po prostu zamieszczone, bo w ten czas to porządkuje przede wszystkim i uspokaja opinię publiczną, bo to przede wszystkim nam o to chodzi, żeby informacja była pełna i właściwa dla rodziców przekazana, bo mają prawo się obawiać, jak słyszą, że jakiś kontener, to myślą taki jak na budowie budowlany, tak? No, i, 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 i to powoduje ten cały niepokój, tak?
Dokładnie.
I, i to jest niepotrzebne. To jest niepotrzebne po prostu. Zaś z drugiej strony chciałbym tutaj, korzystając przy okazji, trochę się dziwię panu radnemu Fajksowi, bo jednak jest tam tego obrębu i, i panie Adamie, panie radny, po prostu no, nawet chociażby jak wnioski były z mojej strony składane, to pan jako wiceprzewodniczący nigdy nie pytał, jakie są moje spostrzeżenia na ten temat, czyli tu pan niewystarczająco wykazał zainteresowanie, żeby to dobrze rozpoznać. Takie były po prostu fakty. Jak pan y, uważa, że są inne, to prosiłbym sięgnąć do tych sesji, sesji sprzed roku, sprzed dwóch, po prostu kiedy w ten czas już na taki logiczny punkt myślenia było widać po prostu, jaki jest przyrost i że te nasze szkoły po prostu tego nie wytrzymają. Ja nie chciałbym tutaj personalnych wycieczek robić, bo mamy trudną sytuację, to co powiedziałem, szanowni yy, drodzy koleżanki i koledzy, tak? Bo w tej chwili wybieramy między innymi a drugimi, tak? No bo musimy jakoś pomóc szkole Pogórze kosztem szkoły Kosakowo. I, i, i to jest dla nas trudny wybór, ale z drugiej strony chciałbym was, do was zaapelować, bo to może nie jest miejsce w tym momencie, żeby jak najszybciej powołać komisję oświatową, wypracować odpowiednie wnioski i z tymi propozycjami, które pan wójt przedstawił, po prostu je przeanalizować. Bo ja nie do końca się z nimi zgadzam i mam do tego prawo, a zresztą życie pokazało co do wiarygodności po prostu tych wszystkich informacji, które doprowadziły nas do dzisiaj. I to taki mój apel po prostu do Państwa yy, i przede wszystkim do Pani Przewodniczącej Komisji Oświaty, żeby jak najszybciej zwołać i żeby zaproponować po prostu z naszej strony jako z Rady docelowe rozwiązania po prostu oświatowe i tutaj co było poruszone. Miejsce jest wybrane. Ale ja po prostu widząc czas i pieniądze, to też uważam po prostu, że w ten sposób my przed tym problemem nie uciekniemy, tak? Bo kolejne osiedla są planowane, Dębogórze, kolejne będą osiedla po prostu oddawane, Pierwoszyno, Mechelinki, będzie przyrost jeszcze, uważam, bardzo duży. I powinniśmy teraz się zastanowić nad tym, żeby właśnie za te pieniądze budowy tej szkoły i w związku z tym, że ten proces będzie wydłużony, go skrócić i wybudować więcej sal lekcyjnych po prostu w różnych miejscach. Zacząć od Kosakowa, rozważyć też mosty, no i przede wszystkim budować w tym miejscu, co pan wójt